Ciężkie życie jest dekarza, starych gratów i rynien lekarza. Co to się stało, to się stało. Ruda mera zadziałała i rynnę po prostu nam schrupała. Będziemy robić przeszczepy, pokonywać te wertepy. Nowa rynna przyjechała. Ciekaw jestem, czy będzie pasowała. No i tak to wszystko tu wygląda i na nas spogląda. Haki i uchwyty trzeba zrobić, żeby to wszystko grało i nam pięknie pasowało. Tu przyciąć, bo tu za długie. No takie ciężkie życie jest dekarza, który takie rzeczy przetwarza. Po przycięciu i zagięciu pomyślimy o dekielku i o montażu. Jak to wszystko tu zmontować. No i znów wkrętarka na kabelku, akumulator w plecaku i proszę, pięknie my tutaj poskręcali. Pouszczelnialiśmy od środka i z wierzchu. Trzeba jeszcze ładnie podmalować i będzie pani zadowolona. No tak wysoko jest. 7 metrów.